Witam wszystkich, mam na imię Ania i dzisiaj chciałam się podzielić z wami słowem, które jest napisane w Księdze Marka, drugi rozdział, od 1 do 12 wierszu. Po paru dniach znów przyszedł do Kafarnaum. Dowiedziano się, że jest w domu. Wtedy zeszło się tyle ludzi, że nawet przed drzwiami brakowało miejsca. On natomiast głosił im słowo i oto przyszli do niego ze sparaliżowanym. Nieśli go czterej mężczyźni, a ponieważ tłum był tak wielki, że nie mogli się przedostać do Jezusa. Zdjęli dach nad jego głową i przez otwór spuścili posłanie wraz z chorym. A Jezus, widząc ich wiarę, powiedział do sparaliżowanego: Synu, przebaczone są ci grzechy. Było to zaś kilku znawców prawa. Siedzieli oni i rozważali w myślach: dlaczego on tak mówi? To obraża Boga, bo kto poza nim samym może przebaczyć grzechy? A Jezus natychmiast rozpoznał w głębi ducha, że takie wątpliwości budzą się w ich sercach, i powiedział do nich: dlaczego hołubicie sobie takie myśli? Co jest łatwiejsze? Powiedzieć sparaliżowanemu: przebaczam ci grzechy? Czy polecić mu: wstań, złóż posłanie i zacznij chodzić? Przekonam was jednak, że Syn Człowieczy ma prawo przebaczyć grzechy na ziemi. I tu powiedział do sparaliżowanego: wstań, złóż posłanie i idź do domu. Na te słowa chory wstał, złożył posłanie i na ich oczach wyszedł. Widząc to, wszyscy wpadli w zdumienie i zaczęli wielbić Boga, mówiąc: czegoś podobnego jeszcze nigdy nie widzieliśmy. No i ta historia mnie bardzo dotknęła, ponieważ tu pisze, że cztery mężczyźni przez dach spuścili chorego, że mieli wiarę, że Jezus go uzdrowi. I powiedział Jezus, że wiara wasza uratowała chorego. No i jeśli my będziemy pomagać słabszym, to Bóg będzie z nas dumny. I chciałabym zadać do Ciebie pytanie. Czy miałeś w swoim życiu taką sytuację, że powiedziałeś coś niesamowitego swojemu koledze czy koleżance? Coś takiego, że uwierzył w Boga i zobaczył w Tobie Jezusa. Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia. Pa!